Ptasia grypa w Polsce w dalszym ciągu się rozwija. Przypadki w województwie łódzkim. Jest to dla polskiego rynku producentów drobiu trudny okres, bo niestety, ale wszystkie rynki, na które można było eksportować drób, zostały nam wstrzymane i w tym momencie na okres ustąpienia tej choroby nie możemy tam wysyłać. Także to jest dla nas duży cios. Mam nadzieję, że szybko te przypadki z rynku zostaną usunięte i nie będzie nowych i będziemy czekali na okres kwarantanny od 3 do 6 miesięcy i te rynki znowu uzyskamy. To wszystko może oznaczać. Może oznaczać wzrost cen, jak również ich spadek. To wszystko zależy od tego, jak rynek Unii Europejskiej będzie reagował na takie przypadki, bo my nie żyjemy tylko i wyłącznie w kraju i działamy w tym zakresie tylko na terenie naszego rynku wewnętrznego, tylko na terenie rynku całej Unii Europejskiej. Stąd też te rzeczy są zależne od wielu innych zdarzeń, takich jak na przykład ptasia grypa w Niemczech, czy też ptasia grypa w innych krajach Unii Europejskiej, co spowoduje różnego rodzaju reperkusje, których jeszcze nie znamy. Na pewno to będzie ze szkodą dla polskiej branży, ze szkodą dla producentów i myślę, że na tym najmniej ucierpi konsument, bo konsument może zawsze kupić tańszy produkt, bo jeżeli go będzie więcej na rynku polskim, bo nie będzie można go wyeksportować, cena na rynku wewnętrznym może spaść. To jest naturalny niestety przypadek. Ptactwo, które przylatuje do Polski, takie choroby przynosi nam z zewnątrz i trudno jest na tym zapanować. I gdyby to było tylko zależne od nadzoru i dobrostanu zwierząt, moglibyśmy tym panować. Niestety to przychodzi do nas z zewnątrz i musimy z tym walczyć i czekamy na zmianę pogody. Nie będzie już takich słod, jak teraz są, lub też takiego chłodu, będzie ciepło i sama temperatura ten wirus zabije.